Legendarne jajo do otworzenia! Nowy zadymiarz, Godzilla, co tu się odwala? Czas na Brawl Talk! W ogóle to mam do was takie małe pytanko, co byście powiedzieli na jakieś daily właśnie update'owe? Jestem w stanie to dla was ogarnąć, także jeżeli chcielibyście u mnie codzienne odcinki właśnie o tych wszystkich nowościach, to wszystko testuję i tak dalej, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, to będę wiedział, ile osób czekałoby na takie filmy i też będę bardzo wdzięczny. Po prostu czuję w kościach, że to, co zobaczymy w tym prawie 10-minutowym Brawl Talku, będzie mega mocne i te wszystkie nowości uatrakcyjnią tylko rozgrywkę. A nie, że zepsują gierę, jak nas tu bejtują w tytule. Skubajcy. Jak patrzę na to nowe logo gry, no to wygląda dosyć przerażająco. I już jestem gotowy, żeby klikać play i sprawdzić, co takiego przygotował dla nas Supercell tym razem. Ale zanim przejdziemy dalej, to mam dla was dwa super info właśnie związane z tym Brawl Talkiem, które już się po prostu dowiedziałem wcześniej od twórców. Po pierwsze, każdy gracz, który zeskanuje sobie ten kod QR, zgarnia takiego kozackiego pina totalnie za friko. A to nie koniec darmowych rzeczy od Supercella i ode mnie dla was. Ponieważ dostałem aż 7 nowych skinów w zestawie z nową ikoną gracza oraz emotką, które mam do rozdania totalnie za darmo właśnie dla was, czyli dla moich kochanych widzów. Jeszcze nie wiem, jaki to będzie skin, ale wiem, że osoby, które zgarną ode mnie cały ten zestaw, otrzymają również tego zadymiarza, do którego jest ten skin totalnie za darmo na swoje konto. Podsumowując, już dzisiaj spod tego odcinka jedna osoba ode mnie otrzyma właśnie tego nowego skina, a także i tego zadymiarza, jeżeli jeszcze nie będzie miała go na swoim koncie, żeby dowiedzieć się, co to będzie za skin i zadymiarz, no to po prostu oglądajcie do końca. Także jeżeli to ty chcesz zgarnąć właśnie ten zestaw, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, to jest bardzo ważne i wymagane, żeby wcisnąć ten czerwony guziczek tam na dole, bo ja te wszystkie prezenty chcę rozdawać właśnie dla moich widzów, którzy oglądają odcinki. Miej wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars i napisz w komentarzu, co z tego Brawl Talka podoba ci się najbardziej. Może ten brawler, może ten brawler, a może to? Piszcie w komentarzach, a teraz lecimy! A no jeszcze w tym momencie na ekranie wyświetla się osoba, która zgarnia ode mnie prezent z ostatniego odcinka. Gratuluję serdecznie, pamiętaj, że ustawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci to właśnie wiadomości prywatnej. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku z Brawl Stars na moim kanale. A dzisiaj przed nami nowy Brawl Talk z jakimiś mutacjami zadymiarzy, które mają popsuć grę? Nie ma bata, Supercell na pewno bejtuje. Lecimy! Czas na Brawl Talk! Godzilla! Śmiertelnie niebezpieczna roślina, mutacje zadymiarzy, metalowy smoczy jeździec, jaja. Co to? Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. To wygląda jak nowy brawler. Nie sądzę, żeby to był jakiś skin do Mortisa czy coś. Czy to jest, słuchajcie, legendarne jajo do otworzenia? Coś w stylu legendarnego Stardropa, tyle tylko, że pewnie lepszego? Okej, zapowiada się to ciekawie. Dobra, już puszczam play, lecimy dalej. Nowe hiperdoładowania, no dobra, no to na pewno do Gina. Jakieś nowe skiny. Co? Jakieś... Co? Co? Darmowe przebranie hiperdoładowania i nie tylko? Co? Braugatka, dobra, co tu się odwala? Okej, jesteśmy teraz w jakimś mieście jakby takim starożytnym. Mamy tutaj Spike'a, który wyglądał dosyć komicznie i mamy Godzilla, Brawl Stars X Godzilla i tutaj właśnie ta Godzilla wszystko rozwala, całe to miasto. I mamy też Mecha Godzilla, dobra, czyli będziemy mieć może taki motyw sezonu właśnie, że Mecha Godzilla kontra Godzilla, coś w tym stylu. Okej, no zapowiada się dosyć ciekawie, ale tutaj sobie zbiły piątki te Godzilla i teraz razem rozwalają miasto. I mamy tutaj Drew, czyli nowego właśnie community managera, który mówi: ej, co się dzieje, niszczycie moją makietę miasta.
No Marcjonali, co wy tam odwalacie? Co to ma być? Zapraszam na Braugatkę! Braugatka! Wspólnie z Godzillą prowadziliśmy potworne wydarzenie do Brawl Stars! Mieliśmy już, słuchajcie, Kaiju w Brawl Stars. Pamiętam, że był taki trybik, ale to wygląda dużo ciekawiej. W sensie na pierwszy rzut oka to wygląda jak jakiś pojedynek właśnie Mecha Godzilla kontra Godzilla. I obstawiam, że może jedna by była w jednej drużynie, a druga w drugiej. Dobra, to za chwilę się wszystkiego dowiemy. W wydarzeniu nie brakuje nagród i jest nowy sposób na ich odblokowanie. Potworne jaja! Tak przy okazji jestem Drew, nowy menadżer społeczności. Miło cię poznać, miło cię poznać, Drew. Rozbijanie jaj potworów daje nagrody takie jak monety. No dobra, okej. Punkty mocy, kredyty, błyskotki, nowe przebrania. Co to za skin? I mutacje! What? <laughs> To co? Tak! Jaja potworów zawierają potężne nowe mutacje, które zmieniają sposób gry zadymiarzami. Mutacje mogą wpływać na super ataki, na przykład dając Bo nieograniczone miny. Zwykłe ataki, na przykład Pam może mieć nieograniczoną amunicję, a niektóre po prostu sieją spustoszenie. Ej, dobra, łeb mi trochę wybucha, nie? Co tu się dzieje? To będziemy mieć teraz mutacje zadymiarzy? What? Ale te nowe jaja na pewno będą, słuchajcie, mocne, nie? Jak będzie można z nich dropić jakieś kozackie skiny, jakieś mutacje, ale co tu się odwala? Dobra, nie, ja muszę tutaj dalej to oglądać, bo jestem mega ciekawy. Przecież ten boss tymi minami to nie do pokonania będzie, nie? A niektóre po prostu sieją spustoszenie, jak ta, po której uderzenie Hanka sprawia, że strzela on rybnymi torpedami. Okej. Do odblokowania macie łącznie ponad 30 unikatowych mutacji i wszystkie są zwariowane. Koniecznie sprawdźcie jutro filmy twórców treści o Brawl Stars. To jest dopiero minuta 40, już się pojawiło tyle rzeczy, że ja nie wiem, do kiedy ja to będę testował, więc no musimy zrobić jakiś daily, także widzowie, wiecie co robić, łapeczka w górę i lecimy z codziennymi filmami właśnie o tym update'cie. Aby zobaczyć wszystkie mutacje w akcji, dobra, będę mógł testować. Mutacje będą dostępne we wszystkich trybach gry z modyfikatorem mutacja, więc nie musicie grać z nimi, jeżeli nie chcecie. Są one aktywne tylko podczas wydarzenia Brawl Stars i Godzilla, więc korzystajcie z nich póki możecie. Ej, to mutacja, czy muszę iść do lekarza? Nie, wszystko jest git, Barcio, spokojnie, nie przejmuj się. Okej, jak się tutaj przyjrzymy, to właśnie na 6 trybów gry, tylko w dwóch będą dostępne te mutacje, ale to są oczywiście tryby, gdzie nabija się pucharki, czyli z tymi mutacjami też będzie można łatwiej nabijać pucharki. I ciekawe, czy żeby odpalić właśnie ten tryb gry, będzie trzeba mieć jakąś mutację. Czy będzie to tak wyglądało, że na tych trybach niektórzy brawlerzy będą właśnie z mutacjami, niektórzy bez i będzie taki harmider? To dowiemy się tego niedługo, na pewno będę to testował. A jak zdobyć jaja potworów? Potrzebuję ich! Spokojnie. <laughs> Jaja potworów można zdobyć grając w trybie Miejska Zadyma. Okej, to nowy tryb 3 na 3, w którym możecie wcielić się w Godzillę i Mecha Godzillę. Wasza drużyna musi zbierać te przedmioty, gdy będziecie mieć ich odpowiednio dużo, jedno z was stanie się epickim kaiju. Nie bez kozery ten tryb nazywa się Miejska Zadyma. Wygrywa drużyna, która wyrządzi w mieście najwięcej szkód. Wygrywając w Miejskiej Zadymie możecie zdobyć co kilka dni do 6 potwornych jaj. Jeśli przegracie, otrzymacie rzadki drop star. W końcu dostaję nagrodę za przegraną. Super. Potworne jaja można też zdobyć w ramach codziennych nagród i dropów star. Okej. Czyli chodzi, że w tym nowym evencie będziemy mieli naprawdę dużo tych jaj do zebrania, do otworzenia. Powiem wam, że ten tryb z przemienianiem w kaiju, no może być nawet śmieszny, nie?
<laughs> Chętnie go przetestuję. Braugatka! Odblokujcie darmowe klejnoty i przebrania hiperdoładowania, aż podwójnie darmowe. Jeśli należycie do klubu, w wydarzeniu zobaczycie wielkie jajo. Jeśli nie należycie do klubu, dołączcie do klubu. Także widzowie, jak jeszcze nie jesteście w żadnym klubie Brawl Stars, to szybko dołączcie do klubu, bo ja już tutaj widzę, że będziemy mieli do zapełnienia jakieś wielkie jajo z kaiju. I tu mamy taką ikonkę jakby hiperdoładowania i w środku jest bas i to jest chyba skin, po prostu jak napełnimy całe to jajo. Z tego co możemy też tutaj zauważyć, to dostajemy 15, 30, 55 gemów za friko, jeżeli napełnimy właśnie to jajo. A żeby je napełnić, to trzeba otworzyć 1250 tych takich zielonych jajek, które będziemy dostawać co chwila właśnie za granie. I za każdy próg otrzymujemy tutaj jakąś fajną nagrodę, więc no, to wygląda dużo ciekawiej niż Mega Świnia moim zdaniem. Każde otwarte potworne jajo umożliwia rozbicie wielkiego jaja i odblokowanie nagród, klejnotów i nagrody głównej dla wszystkich członków klubu, wyjątkowego przebrania hiperdoładowania Buzz Godzilla! Dobra, czyli wychodzi na to, że mamy nową rzadkość przebrania i skiny będą się zmieniać podczas użycia hiperdoładowania. Ten Buzz wygląda naprawdę mega, mega mocno i ma 3 wersje kolorystyczne. <laughs> Śmieszna taka Godzilla sobie lata. Powiem szczerze, że to może być bardzo ciekawy patent, ale boję się, ile takie skiny mogą kosztować. Obstawiam, że jak te legendarne są aktualnie za 299 gemów, to takie skiny z rzadkości hiperdoładowań mogą ile kosztować? Nie wiem, 499 gemów? 390? Piszcie w komentarzach, ile według was takie skiny będą kosztować, które będą się zmieniać przy hiperdoładowaniach. Pamiętajcie, że każde potworne jajo daje nagrody, mutacje i postępy w wydarzeniu dla wszystkich członków klubu. Więc najlepszym sposobem na grę w wydarzeniu jest dołączenie do klubu z jak największą liczbą aktywnych graczy. Okej, no dobra. Ja musiałem ostatnio czystki robić w klubie, bo tam widzowie mega świnie grali, ale już dołączyło tam sporo nowych graczy i mam nadzieję, że teraz wszyscy będą aktywni, no bo po prostu się to opłaca. Jeśli wasz klub zbierze wystarczającą liczbę potwornych jaj, wszyscy członkowie otrzymają darmowe klejnoty i przebrania hiperdoładowania. Okej, czyli te przebrania na razie są za darmo. Nagrody te można zdobyć całkowicie za darmo, po prostu grając. A jeśli będzie wam brakować kilku potwornych jaj, możecie kupić je w sklepie i będą one liczone do postępów klubu, więc jeśli nie należycie do klubu, dołączcie do klubu. Czekajcie, tak szybko analizując, mamy 1250 jaj. Obstawiam, że ten event no trochę będzie trwał. To szybka matematyka, 1250 podzielić na 30, czyli każdy z członków klubu musiałby zdobyć gdzieś tak 41-42 jaja. Nie, no to myślę, że to jest na spokojnie do zrobienia bez tutaj wydawania kasy na gemy, żeby kupować te jaja, bo będziemy je tutaj dostawać z tego eventu i widzę, że tutaj jest takie 6 slotów, gdzie można dostać chyba albo jajo, albo star drop, a jeszcze dochodzą do tego te 3 jajka, które się dostaje po prostu dziennie właśnie za granie. Więc nie, no to jest to spokojnie do zrobienia, jeżeli klub będzie oczywiście aktywny. Ale wiecie co, jak to wyjdzie, to ja na pewno zrobię jakiś wielki opening od razu tych jajek, nie? Trzeba będzie to zrobić. No na coś te moje gemy muszą się w końcu przydać. Sezon Godzilla będzie zawierał Mecha Tika Gindorana? W ciemnej i jasnej opcji w karnecie zadymiarskim. Więcej przebrań. Czy ktoś wspomniał o przebraniach? O matko, ile tu tego jest? Strasznie dużo. Ale dobra, czekajcie, bo jeżeli chodzi o tego Tika, to ja na pewno zrobię jakiś ranking tych skinów właśnie z tym moim niesamowitym jury, czyli z Gracusiem i Werą. Ale ten Tik taki, nie wiem, zwariowany. Musiałbym go zobaczyć jeszcze, jak w grze się prezentuje, bo tutaj no mało, mało widać dosyć. Jeżeli chodzi o skiny, to przelećmy je sobie szybko. Mecha Godzilla Nita, całkiem fajna. Mother Eve jest taka puszysta. Nie, to jest Modra. Czekajcie, Motra Eve, okej. Jest nawet ciekawy ten skin.
Super Strażnik Brock, czerwony, żółty, różowy, czarny i niebieski. Ej, czyli czekajcie, czyli to jest remodel Rangera Brocka? Tak, to jest Ranger Brock, no. I teraz można mieć każdy kolor jak w Power Rangersach. Czyli te wszystkie odniesienia, które wcześniej robili w jakichś tam takich sneak peekach, Brawl Talkach, mają teraz pokrycie na to, że możemy sobie normalnie Team Power Rangersów w Brawl Stars zrobić. Ej, ja się jaram fest, bo ja jestem wielkim fanem Power Rangers. Ja zbierałem płyty. Czajcie, że jak była seria Power Rangers, to ja mam chyba z 50 płyt? Tam kilku mi chyba brakowało, żeby mieć wszystkie. Normalnie jak byłem mały, zawsze składałem kasę, żeby móc raz w tygodniu kupić sobie tam chyba, nie wiem, za dwie dyszki czy coś takiego, nową płytę Power Rangers, żeby móc sobie to pooglądać i no strasznie się tu jaram. Nie, nie łączą sił, aby stać się Mega Brockiem, no szkoda. <laughs> Do tego Buzz Godzilla, którego możecie znaleźć w potwornych jajach, oczywiście, dobra, lub odblokować z klubem. Jeżeli należycie do klubu, dołączcie do klubu, pamiętajcie o tym, widzowie. Wydarzenie Brawl Stars Godzina będzie trwało 29 kwietnia do 20 maja, czyli mamy 21 dni chyba. To chyba najlepszy czas na zdobycie tych potwornych jajek, okej. Czekajcie, upewnijmy się. Czyli startuje to w poniedziałek i jest do 20 maja. To jest tak, 7, 14, 21, 22 dni będziemy mieli na to. Nawet jakbyśmy zbierali po 3 jaja dziennie, no to jedna osoba jest w stanie na spokojnie zrobić 66 jaj, a na pewno jeszcze więcej z tym eventem, więc chillera. Także pamiętajcie, widzowie, dołączcie do jakiegoś aktywnego klubu, nie? To jest mega ważne. Jak nazywa się cicha roślina? Nie wiem. Trzcina. Brawo, Marcel, jesteś super śmieszny. Lily jest nową mityczną zabójczynią i częścią załogi Cordeliusa, ale jest przyjazna czy wroga? Lily, ludzka dziewczynka, przemieniła się po pójściu za świetlikiem? <laughs> Do zaczarowanego lasu, gdzie schwytał ją magiczny kwiat. Ciekawy lore. Jest teraz potężną hybrydą człowieka, rośliny i świetlika. Lily dysponuje szybkim, jednopociskowym atakiem bliskodystansowym i ładuje swój superatak, gdy jest blisko wrogów. Podczas superataku zamachnięcie Lily pokazuje swój pełny potencjał. Strzelając we wroga roślinnym pociskiem zadaje mu obrażenia i teleportuje się za niego po trafieniu. Jej tytuł mistrzowski to Dwulicowiec i nic dziwnego z tak podstępnym superatakiem. Lily debiutuje w przebraniu truskawkowa Lily za 29 klejnotów. To pierwszy z dwóch nowych zadymiarzy nadchodzących w kolejnej aktualizacji. Dobra, no to się skupmy jeszcze troszeczkę bardziej na tej Lily. Czyli tak, wiemy, że to będzie nowy mityk i ogólnie no wygląda dosyć ciekawie. Ma atak na blisko, więc takiego Dynamike'a to sobie robi tutaj na blisko. Ona ładuje ulta w sumie troszeczkę jak Cordelius, nie, bo ma takie pole. No i co, jej ult to jest teleport, więc to też jest całkiem OP, nie wiem, na jakiegoś haste'a czy coś, nie no, myślę, że na wszystkie tryby to będzie całkiem spoko, nie? Teleporcik, tak o. Czekajcie, jeszcze sobie tutaj sprawdźmy, jak ona używa tego teleporta. Gdzieś tu może to będzie teraz widać. O, pyk, tutaj leci do Dynamike'a, no i chłop nie ma żadnych szans, zostaje pokonany. I nie, to może być ciekawa mechanika, taka dosyć przyjemna do grania. Ja myślę, że Lily też ma potencjał na fajne skiny, nie? Bo wygląda tak dosyć tajemniczo. Kolejny zadymiarz przypadnie do gustu wszystkim metalowcom! Całe życie czekałem na ten dzień, dlatego teraz Drew musiał dołączyć. <laughs> Szef. Draco to nowy legendarny zadymiarz, który aż pali się do zadymy. Okej, mamy nową legendę. Należy do nowego obszaru Parku Star, Dworu Szaleństwa. Draco jest wspaniałym gawędziarzem, który opowiada odwiedzającym Park Star o smokach i ogniu. Okej. Walczy w zwarciu przy pomocy gitary, która zadaje większe obrażenia, gdy trafi wroga główką. To czołg, więc jego superatak ładuje się z każdym poniesionym obrażeniem. Gdy superatak zostanie naładowany, Draco dosiądzie potężnej, legendarnej bestii.
Dmuchanego smoka? Podczas jazdy na smoku Draco ma większą szybkość ruchu i redukcję obrażeń, a także nowy atak obszarowy, który miota ogniem przed siebie. Draco sieje spustoszenie, gdy jego superatak jest aktywny, dzięki czemu może kontrolować kluczowe obszary i wrogów. Debiutując w przebraniu za 29 klejnotów, mroczny rycerz Draco. Przeanalizujmy sobie nową legendę. Tak szczerze, to po pierwsze totalnie nie spodziewałem się, że będzie jakiś nowy legendarny zadymiarz. Oni zazwyczaj, nie wiem, no tak pod koniec roku dawali, nie? Właśnie jak Kit wychodził czy coś. No i co, no jego atak całkiem jakiś tam dystans ma, ale też nie jakiś długi, nie? Taki dosyć krótki, ale nie jest to na pewno aż tak krótki jak w przypadku tego poprzedniego zadymiarza. Okej, on tutaj ładuje oczywiście ulta poprzez odnoszenie obrażeń, więc nim się tutaj całkiem opłaca trochę dostać na początku, żeby zmienić się właśnie w tego Draco na tym takim smoku legendarnym. No ciekawie to wygląda i on tutaj trochę teraz działa jak Amber, bo tak wiecie, wszystko podpala, tylko że on ma z kolei taki większy zasięg, nie? Bo Amber tylko tak w linii atakuje, a on tu podpala wszystko też na boki, więc no ciekawa mechanika, myślę, że też może być naprawdę mocny. Zobaczymy, jak go zbalansują, jak to będzie też tutaj się wszystko prezentowało w grze. No ale to nowa legenda, no to ona musi być mocna, nie? Pamiętacie chyba, co było z Kitem, no tragiczny był, no nie dało się nic zrobić, jak on już nazbierał trochę cubów, nie? Na trybie solo. Nie przeszkadzaj mi, włamuję się do centrali! Twój komputer nie jest nawet włączony! <laughs> No to drugo tutaj wyjaśnił. Też sobie założę okularki. Nadszedł czas na... Tum, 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 tum. Cyber Brawl sezon! Okej, czyli następny sezon będzie właśnie taki cyber. I po polsku ten sezon będzie nosił nazwę Cyber Zadyma. Przetransferujcie te przebrania do swojej kolekcji. Jeszcze więcej przebrań. Hacker Brock, przebranie z karnetu zadymiarskiego. Mistrz hakowania Brock i Brock Hacker RGB. O, coś dla Gracusia, on lubi RGB. Warianty z karnetu zadymiarskiego. Aha, dobra, czekajcie, czyli Brock będzie skinem właśnie z karnetu zadymiarskiego plus. I będziemy mieli go właśnie w takich trzech opcjach kolorystycznych. Nie jest to zły skin, ale mi się chyba jakoś tak turbo nie podoba. W sensie, to nie jest, że jakoś mi się mega podoba, nie? No chodzi po prostu o to, że jakoś tak, nie wiem, no wydaje mi się, że na przykład Zeus Brock jest fajniejszy od tego hakera, ale no wiecie, są gusta i guściki, na przykład innym się może ten skinek podobać jakoś bardziej, nie? Od tamtych, ale okej. Dobra, lecimy dalej. Bajtowa B to jakiś nowy błąd w oprogramowaniu. Cyberkieł zniszczy waszą zaporę sieciową. Błąd Larry i Lori dostępny w rankingowych dropach Star. Wirus Charlie ujawni waszą historię przeglądania. Uzyskujecie nieautoryzowany dostęp do tych przebrań w sezonie Cyberzadyma. Ale tam było uzyskajcie, ale tak wracając jeszcze na szybko do tych skinów, to ogólnie wydaje mi się całkiem spoko, fajna ta kolekcja, ale widzowie, ta Charlie, wirus Charlie, przepotężna. Podobna do trochę 8-bita, ale ona strasznie, strasznie dobrze wygląda i to też mega pasuje do Charlie, nie? Widzicie, jakie ona ma tutaj nogi pająka dookoła siebie? I coś czuję, że będzie legendarny, albo przynajmniej mityczny. Czy to już wszystko? Nie! <laughs> Dani jak tutaj podarł. Nadchodzi 6 nowych hiperdoładowań! Brock wystrzeliwuje czterofalową salwę rakiet. Co to jest? Burza piaskowa Sandiego zapewnia mojej drużynie większą szybkość ruchu. Jego superatak powoduje też chwilowe uciszenie po trafieniu. Nita hiperdoładowuje niedźwiedzia Bruce'a, zwiększając jego szybkość i punkty życia.
Max rzuca wszystkim członkom drużyny napój energetyczny, zwiększając szybkość ruchu i częściowo ładując ich super atak, okej. Głowa Tika szybciej ściga wrogów i po wybuchu zostawia 6 min, okej. A super atak Gina tworzy 3 ręce, z których każda może złapać jednego wroga. No, akurat tego mogliśmy się spodziewać, bo tego Gina wcześniej zlikowali i spoko to całkiem działa. Ale ten Brock się wydaje przepotężny teraz, nie? Co on tu może odwalić tymi rakietami? Sandy też fajny, no i Nita, nie? Bruce'a można tak mocno ulepszyć na jakiś save czy coś. <laughs> Knockout 5 na 5! Im mniej zadymiarzy w waszej drużynie, tym potężniejsi są wasi zadymiarze. Mamy nowe modyfikatory rankingowe. Jaki był ten pierwszy? Wiatr we włosach. Okej, tak się nazywa. Zadymiarze odradzają się gdzie polegli zamiast w miejscu odrodzenia. Zwróćcie uwagę na hashtag Urban Ninja Tara Giveaway we wszystkich mediach społecznościowych. I widzowie, widzowie, widzowie! To jest właśnie ten skin, który macie ode mnie dzisiaj do zgarnięcia. I powiem wam szczerze, fajnie się prezentuje ta Tara. No i oczywiście z tą Tarą razem do zgarnięcia macie właśnie zadymiarza Tarę, jakby ktoś nie miał go wcześniej. I ten cały zestaw, o którym wcześniej mówiłem, czyli właśnie ikona gracza i też emotka, więc jeżeli chcecie to zgarnąć, to subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, co wam się najbardziej podoba właśnie z tego update'u. Tara, całkiem przyjemnie. Wszystko? Nie! Dalej nie wszystko. Biedny Drew musiał to posklejać. Okej, mamy nowe jakieś tutaj przebrania za 29 klejnotów, plażowy Byron, parasolowy Frank, podobny trochę do tropikalnego kiełka. No i słuchajcie, królowa mrozu Amber zmienia się w przebranie za 299 klejnotów w komplecie z pakietem. I słuchajcie, to jest teraz ważna rzecz. Teraz też mnie posłuchajcie uważnie. Jeśli macie jakiś blink czy coś, to kupcie od razu tą królową mrozu Amber, bo ona teraz kosztuje tylko 5000 blinku, a po nowym update'cie będzie kosztowała 300 gemów, bo będzie po prostu legendarnym skinem, więc no to jest mega, mega dobry deal. Ja już dawno kupiłem tego skina. Galowy Mortis nieźle napędzi wam stracha. Przegapiliście wyjątkowe przebrania? Możecie zdobyć te warianty w sklepie lub w rankingowych dropach Star. Okej, mamy tutaj białego Byrona, bardzo fajny, Rui Shunita, też ciekawa. No ta Jackie chyba była lepsza w tamtej wersji kolorystycznej. Księżycowa Penny tutaj jakaś była. Tego nie znajdziecie w rankingowych dropach Star, tylko w potwornych jajach. Szkarłatny Paladin Surge. Okej, czyli właśnie tego Surge'a będziemy mogli dostać właśnie też z tych jajek. Okej, to jest po prostu właśnie ten Paladin w wersji takiej czerwonej, jak ten, co był kiedyś właśnie w karnecie zadymiarskim. Czas na arkadowe przebrania 2, zremasterowane i przemalowane. Graczka Bibi. Tak, Bibi jest prawdziwą graczką, nawet jeśli gra w gry mobilne. Tara uliczny ninja. Gdy wiejski ninja to za mało. <laughs> Squad Buster Shelly, inspirowana Shelly ze Squad Busters. No kto by się spodziewał. Zwycięskie przebranie Supercell Make. Ciemny Samuraj Jin autorstwa Rex ST i koszmarny Sandy autorstwa kogo? Czekajcie. Geddy Core. I powiem wam szczerze, że te dwa skiny, jedne chyba z lepszych w ogóle dzisiaj, jakie widzimy, nie? I ten Dark Samurai Jin i właśnie ten Nightmare Sandy mocno wyglądają. Bardzo też fajna animacja, trochę jak z chińskiego Brawla bym powiedział. Teraz też trwa, słuchajcie, to cały czas ta kampania na Amber i Pana P w aktualnościach i możecie tam głosować. I słuchajcie, teraz też weszło dużo nowych srebrnych i złotych przebrań, dlatego git. Kto chce darmową znakę? No ja już wam wcześniej pokazywałem darmową znakę, także też możecie sobie jeszcze raz ją zeskanować i to już wszystko. Tak, tutaj subskryber zostawiony, tak, to wszystko.
I jeszcze tą makietę biedną rozwalają dalej. <laughs> Oni to zawsze się tam dobrze bawią. Podsumowując, widzowie, jest mega grubo. Nowy event Godzilla, legendarny zadymiarz, a także jeszcze jeden mityczny, więc no, będzie się działo w najbliższych dniach w Brawl Stars. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo będę wam rzucał teraz codziennie materiały właśnie o tych wszystkich nowościach. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzu #Godzilla, no i do zobaczenia już jutro. Siema!